Witam w kolejnej odsłonie naszych ćwiczeń na świeżym powietrzu. Pamiętajcie, że nie tylko na świeżym powietrzu, bo wszystkie ćwiczenia możemy robić również w domu. To zaczynamy. Zaczynamy jak zwykle od małej rozgrzewki, czyli wdech, wydech. Nosem wdech, wydech, wdech, wydech. Jeszcze raz. Wdech, wydech. Skręcamy głowę w jedną stronę, w drugą. Luźne ramiona, barki ściągnięte do tyłu. Z namysłem, nie napinaj mięśni, rób skręt, skręt, hop, hop. Jeszcze, jeszcze, jeszcze i jeszcze. Dobrze, pokręcimy teraz barkami. Do tyłu. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Jeszcze, jeszcze. Brzuch wciągnięty, lekko napięte. Mięśnie, prosta sylwetka. I do przodu. Hop, hop, hop. Jeszcze. Rozruszamy całą obręcz barkową. Nie zapominaj o oddychaniu. Dobrze. Wymachy naprzemienne. Mocno. Oddychamy. Góra. Wyciągnij rękę jak najwyżej. Brzuch lekko napięty. Prosta sylwetka. Oddychamy. Jeszcze, jeszcze. Dobrze. Rozłóż ręce. Skrzyżuj na piersiach i rozłóż, robiąc wdech. Wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech. Ostatni. Zostaw ręce ugięte, łokcie wysoko na wysokości barków i zrobimy parę skrętów. Hop, hop. Oczywiście tempo dobierasz do własnych możliwości. I jeszcze. Trzymaj ręce. Wysoko łokcie, nie opuszczaj.
Wyciągnij rękę. Wyciągnij rękę. Jeszcze mocno. Mocno, jak najmocniej do tyłu. Nie zapominaj o oddychaniu. Rozciągaj i wzmacniaj. Pracuje cała obręcz barkowa. I jeszcze dwa razy. Dobrze. Opuść ręce, barki luźno, brzuch lekko napięty i robimy skłony. W jedną stronę wyprost, w drugą wyprost. Nie pochylaj się do przodu. Luźne barki. Po paru razach na pewno stwierdzisz, że opuszczasz dłoń coraz niżej. To znaczy, że mięśnie się rozciągają z każdym jednym ruchem. Z każdym jednym ruchem. Nie zapominaj o napięciu mięśni brzucha. Trzymaj prostą sylwetkę, podpieraj mięśniami brzucha kręgosłup. I oddychaj. Jeszcze parę razy. Jeszcze parę razy. Ostatni. Zrobimy to samo, ale ręce będą wyprostowane, tak jak wiatraczek. Hop, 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 hop. Jest to to samo ćwiczenie, tylko bardziej intensywne. Także jeżeli jest dla ciebie za ciężkie, odczuwasz jakiś dyskomfort w plecach, możesz zostać przy skłonach z rękami opuszczonymi wzdłuż tułowia. Jeszcze hop, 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 hop. Bardzo przyjemne ćwiczenie. Jeszcze parę razy. Raz, dwa, trzy i cztery. Zrobimy sobie parę skłonów w przód. Pamiętaj o tym, żeby plecy były wyprostowane. Jeżeli nie jesteś pewna, czy masz plecy proste, po prostu znajdź sobie punkt przed sobą. Ja może stanę bokiem, będzie to lepiej widać. Znajdź sobie punkt przed sobą, na który się będziesz patrzyła. Zrobisz skłon i nie opuszczaj głowy, nie patrz na swoje stopy. Popatrz lekko przed siebie i wyprost. Skłon i wyprost. Skłon i wyprost. Nie opuszczaj głowy. Wydech, wdech. Wydech, wdech. Wydech. Jeśli czujesz mocne ciągnięcie pod kolanami, możesz lekko kolana ugiąć. Ugiąć lekko. Pamiętaj o prostych plecach. Jeszcze bardzo fajne ćwiczenie na plecy, na tylne mięśnie nóg, na pośladki.
Jeszcze parę skłonów. I zatrzymaj. Ugnij lekko kolana. Tym razem się obrócę do kamery. Ugnij lekko kolana. Pamiętaj o prostych plecach. Nie opuszczaj głowy. Połóż rękę na udzie. Drugą unieś w kierunku sufitu czy nieba, jak w moim przypadku. I zrób parę skłonów, nie intensywnych. Po prostu skręt i skłon. Hop i hop. Oddychaj, oddychaj. Jeszcze, jeszcze. Dobrze, zostań w tej pozycji. Ugnij lekko kolana, plecy proste, czyli głowy nie opuszczasz. I hop, wyprost. Skłon, ręce wysoko, wyprost. Jak samolocik. I wyprost. Trzymaj napięte mięśnie brzucha, wyprost. Pamiętaj, że nogi możesz mieć proste, jeśli to nie jest dla ciebie trudne. I wyprost. I wdech. I wdech. Jeszcze dwa razy. Staraj się, żeby górna część ciała była równoległa z podłogą, z podłożem. Dobrze. Wdech. Wydech. Wdech. I wydech. Spróbujemy teraz zrobić parę skłonów do ziemi. Staraj się dotknąć palcami. Wciągaj brzuch i wyprostuj. Dotknij. Kolana lekko ugięte. Dotknij podłoża i wyprost. Jeśli nie dasz rady dotknąć, schyl się tak nisko, jak potrafisz. Niech to będzie taki skłon. Chociażby. Zobaczysz, że z każdym skłonem, z każdym dniem te skłony będą niższe i na pewno nie będzie problemem dotknięcie podłoża. Wdech. Wdech. Wdech jeszcze raz. Wdech. Dziękuję na dziś.